Cześć wszystkim, dzisiaj jest mega chłodno, ale z racji na to, że już wyjeżdżam za parę dni, to muszę wziąć się za kolejną rzecz. Czekałem na troszkę lepszą pogodę, ale niestety się nie doczekałem. Dzisiaj nie będzie żadnych przeróbek, bo już za późno na takie rzeczy. Dzisiaj zrobię tylko taki mały serwis, to co muszę wymienić przed wyjazdem i opowiem wam jeszcze, gdzie się wybieramy. Jeśli będę pociągał nosem, to sorki, ale niestety mróz zawitał. Ja dzisiaj mam zamiar wymienić olej w silniku i do tego filtr paliwa. Filtr powietrza mam zamiar tylko wyczyścić, bo ma niecałe dwadzieścia tysięcy kilometrów, także moim zdaniem to bez sensu, żeby zakładać nowy. Ja już sobie tutaj wszystko przygotowałem. Narzędzia, klucz do filtra, olej, filtr, zabieram się za wymianę.
dziewięć litrów zalałem, przepalę sobie i będę ostatecznie sprawdzał. Jeszcze troszkę brakuje, doleję i będzie. Olej wymieniony, teraz czas na filtr paliwa. Tutaj już pójdzie szybciej. Oczywiście przy wszystkich plastikowych przewodach trzeba się obchodzić jak z jajkiem. Łatwo je złamać. I później problem, może nie kosztują kroci, ale trzeba czekać, zamawiać. Także trzeba być ostrożnym. Kiedyś już filmik o wymianie filtru nagrałem, ale teraz wam pokazuję, jak ja to robię. Dobrym nawykiem jest też sobie na- zalać ten filtr. Jeśli mamy taką możliwość, to zalewamy sobie przez dopływ, a nie tutaj od góry. No bo wtedy wiemy, że nawet jeżeli coś przez strzykawkę nam przejdzie, to się zatrzyma od razu w filtrze. Ja tutaj mam czyste paliwo przygotowane i muszę tutaj zalać to. No prawie pełny. Ja sobie więcej nie przygotowałem, także resztę już musi sobie pompka poradzić. Zakładamy kolejny przewód.
Próbuję odpalać. Samochód najprawdopodobniej odpali, a później zgaśnie i później już go będzie troszkę trudniej odpalić. No jak zapali za drugim razem, to już będzie wszystko ok. Pamiętajcie, że ja pokazuję wam tak, jak to robię w tym samochodzie. Musicie wiedzieć o tym, że są różne rodzaje układów wtryskowych. Każdy jest troszkę inny, trzeba czasami inaczej do tematu podejść. Z racji tego, że w moim układzie nie ma pompki elektrycznej, to jest ważne to, aby zalać właśnie ten filtr paliwa, dzięki temu bez problemu odpali. Tak jak widzicie, nawet tutaj nie zgasły, nie było takiego problemu. Co prawda zimno, ale niebo bezchmurne, także szybko mi te punkty idą. Kolejna rzecz odhaczona, teraz muszę przykręcić z powrotem moją płytę pod silnikiem. Zaraz wam pokażę, jaką w ogóle miałem, bo nie pokazywałem wam tego. Tak wygląda moja płyta pod silnik. Tutaj kolega mi przygotował ją, wygiął w jednym miejscu delikatnie, tak żeby ta część weszła pod zderzak, dzięki czemu nie ma ryzyka, że się odkręci i będzie jakiś problem. Jak widzicie, trochę już zmęczona życiem, ale bardzo nam pomogła w Albanii. Tutaj naprawdę przyjęła trochę uderzeń, a z silnikiem nic się nie stało.
Long nights, get out of the city where the stars are shooting out. Long chairs and baskets full of sugar, no one hears us when we shout. Got a fire lit, let's smoke until we quit or tell your parents find us out. But even if they do, we'll sneak around.
Breakneck speed on one, two, three, so we can overcome the bloodhounds. We'll double back through Misty's garden and I'll meet you at the edge of town. Spending all this time with the sky, we learn that aliens exist. But no one will believe us, so we asked about the monoliths. Dancing in the silence, hearing music all the time. Feeling so happy, it upsets strangers, but I won't apologize. It's got a lot, lot to do. It's got a
Tutaj wam chyba nie do końca dobrze wytłumaczyłem. Nie jest oczywiście tylko do zderzaka przykręcona ta płyta. Tutaj mam jeszcze taki, takie wzmocnienie. I tak to już wygląda na samochodzie. Naprawdę bardzo dobrze się spisywała. A tutaj wam jeszcze pokażę te amortyzatory, które zamocowałem. Akurat w moim samochodzie jest super, bo nie trzeba tutaj na dole nic rozbierać. Cztery śruby odkręcamy, u góry jedną. A jeśli chodzi o, o tylne amortyzatory, to już jest w ogóle bajka, bo po prostu wykręcamy, przykręcamy i tyle. Nie trzeba nawet koła ściągać. Dobra, ja jeszcze y, wyczyszczę sobie filtr powietrza, tak jak mówiłem, już wam tego nie będę pokazywał, po prostu przedmucham sprężonym powietrzem i tyle. Jeżeli trzeba będzie, to puszkę odkurzę sobie odkurzaczem. E, Przebiorę się, żeby nie wyglądać jak dresiarz. No i opowiem wam, gdzie jedziemy, po co to wszystkie przygotowania. Także ja się organizuję i zaraz do was wracam. Teraz opowiem wam to, co obiecałem w ostatnim filmiku, czyli co planujemy robić, gdzie planujemy jechać. W następnym tygodniu wybieramy się do Wielkiej Brytanii. Zaczynamy od Anglii, później przejedziemy prawdopodobnie też przez Walię, na pewno pojedziemy do Szkocji, może jeszcze zahaczymy o Irlandię, to się, ale to wyjdzie w praniu. Planujemy spędzić tam między trzy a cztery miesiące, także myślę, że te fajne właśnie wiosenne i letnie miesiące będzie fajnie tam spędzić. Jeśli ktoś podróżował już kamperem po tamtych rejonach albo zna je dobrze, to z chęcią poczytamy w komentarzu, co warto odwiedzić. My aktualnie <laughs> jesteśmy na początku budowania naszej, naszej listy, naszego planu podróży. Jeśli chodzi o relacje z tego wyjazdu, jeśli ktoś jest zainteresowany, bo wiem, że niektórzy z was byli, a trochę zawaliłem ostatnio sprawę. Także tym razem się poprawię. W następnych filmach powiem wam, gdzie, do, gdzie będzie można nas znaleźć. A jeśli chodzi o ten content, który tutaj teraz widzieliście w ostatnich tygodniach, to myślę, że może nie tak regularnie jak teraz, ale co dwa tygodnie uda mi się coś nagrać. Coś ciekawego, żeby was nie zanudzić. No i to chyba tyle, co chciałem wam przekazać, także jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, walcie śmiało w komentarzach. Ostatnio odpisuję na praktycznie wszystkie, także na pewno wasz komentarz przeczytam, jak tylko będę miał czas, to też odpiszę. No i co, widzimy się za tydzień, trzymajcie się, hej!